Tommy, Tommy, posłuchaj mnie.
Siemano. Witam was u siebie na kanale Paweł Play Again.
To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej pracy.
Lecimy sobie z grą The Last of Us.
To ja rozumiem.
Spróbuję sobie chociaż trochę przypomnieć,
Pogadamy o tym rano, okej?
co się działo w poprzedniej części i jak to się wszystko zaczęło przed
Pogadamy jutro, okej? No.
Hej!
rozpoczęciem streama na dwójce.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy?
O
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Oh, ha, ha, ha.
nie.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O kurde.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Grubo.
Tak, chciałbyś.
Ty, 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 ty. Tutaj zawsze taka gitarka była. Już nie pamiętam tej gry, ja ją przechodziłem jeszcze na PlayStation 3. Więc, że tak powiem, x czasu temu. Dawno i nieprawno. Mam jakieś pół godziny jeszcze na to.
Śpij dobrze, szkrabie.
Więc dzisiaj zrobimy sobie króciutki prolog. Zobaczymy taki wstęp. A później jutro sobie zagramy w coś troszkę dłużej.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo? O co chodzi?
O proszę. Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o hajs.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Da się otworzyć? Happy birthday, Daddy, Daddy, Sara. Dobra, lecimy dalej. Kurde, czasu nie mamy.
Nie ma sygnału. Tato? Tatusiu?
O których donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
Jesteś tu? No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu
To niedaleko
No proszę.
na zaistniałą sytuację władze...
nas.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Co to było?
Wow.
O Boże. Tato! Tato! Co się dzieje?
Policja.
To jego telefon. 8 nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
No nieładnie tak tacie grzebać w telefonie. Opona się telepie. To może?
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd!
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
To Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak.
O, drugiej części oczywiście, że nie mogę się doczekać.
Może na co?
Preorderek złożony.
Jezu. Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię!
O Boże!
Nie rób tego! Idź, idź!
O Boże. Zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś się podziewał. Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cholera. Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświrowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś. Powiedz mi, co się stało.
Później.
Dokładnie. Chociaż trochę, nie wiem, czy uda mi się całą przejść do piątku, ale może chociaż kawałek historii sobie przypomnę.
Dobrze.
Jak to się wszystko zaczęło.
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź 71.
71, tak wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest.
Off-road.
Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach.
A ja właśnie nie pamiętam, jak się skończyła ta jedynka.
To farma Luisa. Mam nadzieję, że skurczybyk dał radę uciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy. Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
Dobrze, nie spoileruj, nie spoileruj.
Masakra. Wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć? Mać. Zawracaj. Tommy! Tommy!
Ja pierdolę. Co to kurwa było, widziałeś?
Wow.
Tak, widziałem.
Boże!
Skręć tutaj! Nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie!
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Uważaj!
Wow, jaki strzał z boku.
Tatusiu? Hej. Hej!
What the hell? Boom.
Tato?
Jestem tu, skarbie. Jestem. Podaj mi rękę.
Siema, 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 Kratos. Dokładnie, 4 dni.
Noga mnie boli.
Mocno.
I to mocno.
Musimy uciekać! Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej. Tato, boję się.
Nie żyję! Joel, uważaj! Zamknij oczy, skarbie. Biegnij!
Biegnę, biegnę, biegnę. Co tam, Kratos?
Ci ludzie się palą.
Nie patrz, Sara.
Dobrze.
Tam!
Dlaczego oni to robią?
Patrz na mnie, skarbie. Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Ludzie się przewracają.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy, alejką! Szybko!
Dobra, ciśniemy. Dostał z buta.
Nie żyję! Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik. Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej! Joel! Ruchy!
O, grubo.
Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam! Szybko!
Chyba tędy mam biec.
Jeszcze kawałeczek.
Doganiają nas.
<laughs> No my mamy zamówiony pre-order.
Tato?
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej.
O proszę.
Nie jesteśmy chorzy.
Siema, siema.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
O nie.
Sara?
Poproszę.
O nie. Przesuń rączkę, skarbie.
<laughs>
Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię.
No ja też ostatni raz to grałem na PlayStation 3.
Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie.
No i zastrzelił.
Nie rób mi tego. Nie rób mi tego.
Zastrzelił mu córę. Ciekawe, czy jak kupiliśmy edycję w Anglii The Last of Us, dwójeczki, to czy będzie po polsku?
Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem
Bo trójkę jak kupiłem,
Na
przemieszczania się ludzi na
znaczy na trójkę jak kupiłem, to było po polsku.
ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Pewnie można gdzieś sprawdzić, ale nawet nie patrzyłem.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
No.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Wierzcie w świetliki. Coś mi mówią te świetliki. Lato.
20 lat później, o nieźle. Dobry przeskok.
Zaraz, moment.
<laughs> Nie, nie kupuję piątki.
Miły poranek?
Niestety chyba nie kupię PlayStation 5.
Drinka?
Nie, nie chcę drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś też?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
No, widziałem.
My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Widziałem, oglądałem tę premierę i powiem, że było całkiem, całkiem kozak.
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to. Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Jestem za.
O. No właśnie na razie nie wiem, bo jeżeli to będzie taka cena tej konsoli, jaka <laughs>
Trzeci posterunek otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.
krążą tutaj informacje, no to raczej tego nie zakupię.
Rano dostałam papiery. Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Nie, bez sensu. Przecież to robota dla żołnierzy.
Porozmawiam z nim.
Jak God of War wleci. No ja może też wtedy może trochę stanieje i jakieś lepsze tytuły się pojawią. No bo na razie z tych wszystkich tytułów to tylko Horizon mi się tak jak bardzo spodobał, to Horizon.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu Brakuje jedzenia.
Bum, dostał. W żeberko.
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymawia się na zewnątrz.
Co tam, Joel?
Pamiętam, jak na PlayStation 3 ta gra robiła na mnie gigantyczne wrażenie pod względem graficznym. Tak tutaj już jednak trąci myszką, trąci myszką, mimo że to remaster i ten remaster też chyba nie jest najświeższy.
Zatłuk. Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu. Tylko spokojnie.
Z chyba 2014 roku, jak dobrze pamiętam.
Dokumenty. Proszę. Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie. Dzięki.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj!
Joel, chodź, wiejemy stąd. Joel, idziemy, chodź.
Zamknięty do odwołania. Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Ciśniem, ciśniem.
Uwaga! Punkt kontrolny numer 5 jest
No właśnie czekam na to.
Idziemy.
zamknięty do odwołania. Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
No to łatwą drogę szlag trafił.
<laughs>
Opatrzane, okej?
Przytrzymaj F2, by
Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
<laughs>
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Elo, elo, elo.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Tak, na razie.
No na pewno.